Witam serdecznie, znajduję się dzisiaj u dealera maszyn rolniczych Chempest, nieopodal Miechowa i pokażę wam, co fajnego można tutaj znaleźć i co można kupić i co wy możecie kupić. A serdecznie dziękuję za możliwość nagrania panu Łukaszowi, który pracuje tutaj. Także teraz znajduję się w Valtrze dwieście trzydzieści pięć D. Jest to naprawdę bardzo przestronny w środku ciągnik oraz dość całkiem nowoczesny. Mamy tutaj dwie kierownice, opcję jazdy w dwie strony oraz całkiem dużo udogodnień, takich jak na przykład bardzo wygodny fotel. Ale pokażę wam, jak on bardziej wygląda z innej strony niż tylko mnie, bo za mną sprzęt rolniczy, przede mną sprzęt rolniczy, a w środku, obok mnie, tutaj mój statyw, który sam właśnie wykonałem. Kierowniczka. Co my dalej mamy? Yy, tutaj mamy panel kierowcy sterowania prawą ręką. To chyba jest skrzynia biegów, jeżeli się nie mylę. Tu mamy ekranik, całkiem duży ekranik, drugi ekranik, tam zapewne jest prędkość i tak dalej. No, tutaj mamy radio na górze. Tutaj wszystkie prądotwórcze przyrządy. Znaczy prądotwórcze, co ja w ogóle gadam? Prądotwórcze przyrządy. Prąd tutaj mamy. Możemy sobie chyba telefon podładować, jeżeli się nie mylę. Wycieraczki. Wszędzie są nawiewy od klimy. No teraz jest tu niesamowicie gorąco, bo będzie ciepły dzień. A tutaj znajduję się ja. Bardzo fajnie, można sobie posiedzieć. Ciekawy traktor. Mamy oczywiście fotel regulowany bardzo fajnie. A myślę, że teraz pójdziemy do kolejnego. Teraz jestem w Valtrze sto czterdzieści pięć D i jest to naprawdę bardzo podobny ciągnik do poprzedniego, aczkolwiek no z tyłu za mną nie ma kierowniczki, czyli nie ma biegu wstecznego, który jest tak właściwie normalnym biegiem, nie możemy sobie obrócić fotela i jechać do tyłu, tak jakbyśmy jechali do przodu. Aczkolwiek jest tu parę fajnych rzeczy, jak w poprzednim ciągniku. I tak samo tutaj mamy panel. Panel mamy, o panel jest panel. Tutaj mamy jeden wyświetlacz, drugi wyświetlacz, radyjko, prąd, lustereczko. O, tu nawet jest, proszę Państwa, mamy roletkę, możemy sobie słońce zgasić. Bardzo fajne. Po lewej fotelik pasażera, nawet pasy bezpieczeństwa, no muszą być. Z tyłu w tamtym ciągniku był tutaj głośnik, tutaj mamy jakąś taką miejsce na półeczkę, na jakieś nasze graty. No i fajnie to wygląda. Mamy oczywiście pedały, wszystkie różne, bardzo ciekawie. Zobaczmy teraz widoczność. Tam właśnie mamy maskę, no i w sumie to widoczność w tym traktorze jest naprawdę niesamowita. Pomijając fakt, że jedyna widoczność, jaka nas to właściwie może interesować, to traktory po prawej i lewej, to ono jest tu tak właściwie na to się popatrzeć.
Jest tutaj dość dużo miejsca, wszystko ładnie widać. Szyba jest wielka. Hmm. Co ja tu mogę jeszcze powiedzieć, że za bardzo się w nowych sprzętach nie znam. Aczkolwiek no tutaj jak sobie orzemy czy coś, można ładnie wjechać w miedzę. A tak to no powiem wam, no jest tutaj pełna profeska. To jest już profesjonalny sprzęt rolniczy. Tu nie ma żartów, to nie jest jakaś sześćdziesiątka, trzydziestka, też dobry sprzęt swoją drogą. Aczkolwiek no tutaj, o, widzicie, Valtra Polska. Valtra Polska, właśnie ta, kogut na dachu. Swoją drogą ten ciągnik jest idiotoodporny, ponieważ tutaj chciałem zamknąć i domykałem, a to tak bujało tym tym, a ja nie wiedziałem, jak to domknąć, no i tak w końcu mi się udało, trzeba było mocniej walnąć, no niestety. <laughs> Czasami trzeba pomyśleć. Tak prezentuje się ta Valtra, której przed chwilą siedziałem. Z zewnątrz. A tak prezentuje się Valtra, w której jeszcze chwilę wcześniej siedziałem, czyli jest jeszcze większa. A ta Valtra jest taka jak tamta chyba. Tak. Nie, troszkę też większa od tamtej, mniejsza od tej. No tu jest taki maluszek. A tu jeszcze większy maluszek. <laughs> Słuchajcie, siedzę teraz w najbardziej idealnym kombajnie na tej planecie, czyli Fendt Ideal. I takie ma on wnętrze. Jest to naprawdę osiem T kombajn. O nie, albo nie, zwykłe osiem. To jest kombajn, który jest po prostu niesamowitym kombajnem i można by o nim nagrać osobny odcinek, co pewnie kiedyś się uda zrobić, a teraz wam pokażę, jak tu wygląda w środku. Gwóźdź programu, kierownica, Fendt. Fendt, bo Fendt Ideal. Zrobiony w współpracy z marką A G K O. Tu mamy oczywiście roletkę, żeby nie było za jasno. Tutaj wszystkie panel oświetleniowy. Drzwi. Tutaj w ogóle jest, taki, jest tak wysoko, ludzie tego nie może w kamerze nie widać, ale naprawdę. Tutaj po prawej wyświetlaczyk, jeden. Tutaj od do motowideł mamy joystick. Wszystkie inne panele, na których się nie znam, bo po prostu siedzę tu pierwszy raz i nie widziałem tego w akcji jeszcze. A przede mną co? Przede mną wielka paszcza tego kombajnu, którą już za niedługo będzie wcinał zboże. Coś naprawdę niesamowitego. Patrzcie, jakie te traktory wszystkie wydają się małe, jak siedzę w tym Idealu. One są wyżej od niego, on jest po prostu tak wysoki. To jest coś naprawdę niesamowitego. Uff, uff, no powiem tak. Nie przypuszczałem, że kiedyś tego żyję.
A teraz nagrywam z kamerki GoPro. Czemu? Bo jest po prostu większy kąt i łatwiej będzie mi pokazać wam to wszystko. Czy tak jak mówiłem, tutaj wszystko elegancko mamy do nagrania. Wyświetlaczyk, proszę Państwa. Co dalej? Co dalej? Wszystko. Kierownica. Patrzcie, to jest miejsce, naprawdę. Z tyłu za mną jest zbiornik na zboże. No nie będziemy go rozkładać, bo szkoda fatykować. Silnik. Aczkolwiek, no, na dole mamy tutaj chyba hamulec. Tu mamy takie podstawki na nogi. Fajne całkiem. No, a tak wyglądam ja w Fendzie Idealu. A teraz powiem wam, jakie ma dane. Czyli moc silnika czterysta jeden kilowatów. Wielkość zbiornika ziarna dwanaście i pół tysiąca litrów. Szerokość mechanizmu tnącego dziewięć i dwa metra. A długość transportowa to dziewięć metrów. I tak sobie siedzi człowiek w tym idealu i tak sobie myśli. Matko Bosko. Mają rozmach, mają. A wszystko u dealera maszyn rolniczych CHEMPEST koło Miechowa. Tak to właśnie się prezentuje. Moje zgrabne nóżki, które wyglądają naprawdę dość miernie przy wielkości tego kombajnu, który jest naprawdę, tutaj mamy jeszcze fotel pasażera, na którym położyłem sobie aktualnie aparat, kluczyki do fędziora i flaga Ameryki, znaczy moją bluzę. No tu w ogóle patrzcie na wielkość wycieraczki, to jest moja dłoń. Niesamowity sprzęt, niesamowity. Czekam, aż mi się go uda nagrać w akcji. Myślę, że wielu Was zaciekawi ten panel. No, wygląda on całkiem nieźle. Tutaj kolejny panel. To są takie śmieszne guziczki, wiecie, takie na wklikiwanie. Tutaj kolejny. O, to mnie widać. Pozdro. Tutaj mamy oczywiście do motowideł, jak wspominałem. Regulacja motowideł. Wyświetlaczyk. No, jest. Jest na co popatrzeć, tak wam powiem. A przede mną prasa. Fenda, Valtry, John Deere. No dużo tu sprzętu stoi, no nie ma co. Po lewej jakaś starsza Valtra, kolejna prasa, gnojówka, gnój, tu wszystko można rozwieźć. Jakby ktoś pytał, jak grube są przednie opony w idealu, to jest moja noga. No właśnie. Tak prezentuje się ten niesamowity kombajn. Tutaj jestem ja, tam jest dach. Tu jest całkowicie płaski, bo jest jeszcze nierozłożony. No, niesamowity sprzęt, niesamowity. O, zobacz, tutaj jest cały silnik, który pewnie waży z osiem ton.
Tu właśnie jest lekka naprawa, znaczy zmiana mechanizmu tnącego. Tutaj mamy jakąś taką malutką ładowareczkę, malutki traktorek, malutkie wszystko. Kogucik na dachu. Ja mam fantazję, żeby wystartować stąd dronem, ale troszkę się cykam. O, tak właśnie wygląda kabina. Pokazuję Państwu kabinę. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze jedno spojrzenie. Ha. Słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Teraz będę rozpakowywał drona. O, widać mnie? Będę rozpakowywał drona. Mam kontrolerek. Sprawa troszkę mocno wieje, więc będę musiał bardzo uważać. Aczkolwiek myślę, że zdjęcie na takim kombajnie to... Kto na takie coś może sobie pozwolić? W sumie to parę osób w Polsce. Niesamowite. Że jeszcze wam tutaj nagram wszystkie maszyny z góry, z lotu ptaka. I wtedy będzie fajnie. Pozdro. Słuchajcie, właśnie startuję dronem z kombajnu. To niesamowite jest. Dron wrócił z misji. Cały, zdrowy, siedzi sobie już tutaj na idealu. Wow. Tak wieje, że to szok. Ale udało się fajne ujęcia, mam nadzieję, nakręcić. I pokazuje to też ogrom tego kombajnu, bo ja stojąc tutaj jestem po prostu malutki przy nim. Niesamowite. Teraz pora na skamerowanie Fendta. Fendt. Traktor pięćset czternaście Vario CHEMPEST. Teraz siedzę w Fendzie i tutaj mamy właśnie wyświetlacz odpaliłem. Klimat też sobie włączyłem. Sama się w sumie włączyła. Tak właśnie wyglądają wyświetlacze w nowych Fendtach. To podobno jest jakiś bardzo fajny model wyświetlacza. Nie wiem. Po prawo mamy kolejny wyświetlacz, a tu wszystkie przyciski nam się elegancko świecą. Wygląda to całkiem ładnie.
Oczywiście, no powiem tutaj tak. Radio mamy, głośniczki, nawet szyberdach. Zaraz go włączymy, znaczy otworzymy. Wiecie, mam nadzieję, że fajnie wygląda w tym szerokokątnym obiektywie. A tak właśnie wyglądam ja w Fendzie pięćset czternaście Vario, który też, no, szczerze bardziej mi się podoba niż te Valtry chyba. Taki bardziej designerski, bym powiedział, jest. I wszystko fajnie mi się... Po prostu jestem fanem Fendta. Tak samo przed chwilą na Idealu. To samo. Pokażę, jak tutaj jeszcze wygląda na tej kamerze, no. Miejsca jest zaś. Zaś miejsce. O, jak to, to fajnie mryga w tym. Pełno guziczków. O, tu jakieś radyjko. Sprawdźmy, jak się szyberdach otwiera. O, otworzymy sobie szyberdach elegancko. Fajnie to wygląda. Mamy jakiś schoweczek. O, tutaj mamy fajny sprzęt. O, tu kogucik można, wycieraczka, tylnia szyba. Tylnią szybę też może w sumie otworzyć chyba. O, proszę bardzo, tylnia szyba się otwiera. Nie będziemy do końca, bo później jej nie złapię. Okej. Dobra, zamykamy, żeby nie było. No. Tak tutaj wygląda dół. Sprzęgło, hamulec, gaz, blokada. Jeżeli się nie mylę. Fajnie. Naprawdę bardzo fajnie to tutaj wygląda. O, jeszcze zbliżenie na Fendta. O, no i po mojej prawej jakaś taka malutka Valtra. No. O, tu mamy nawet miejsce na telefon. To też bardzo fajna opcja. Ja na danych technicznych za bardzo wam nie powiem, bo się nie znam na tych ciągnikach po prostu. Aczkolwiek myślę, że fajnie to. Wyświetlacz jest bajeczny. Jeszcze go zgasimy. Yy, cyk. O, i powinno zgaść. O, patrzcie, co my tu teraz mamy. Przedni zaczep, silnik, skrzynia biegów, tylny zaczep, oświetlenie, zawory hydrauliczne, W O M. Tak to wygląda. A przed nami droga.